Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Witam Państwa w programie sobotnim poświęconym filozofii. Dzisiaj będę mówił o etyce Kanta, jednego z ulubieńców szatana. I teraz zauważmy jedną rzecz, że wszystkich nas na uniwersytetach, gdzieś tam w głębi kultury uczono Kant, wielki filozof, przewrót kopernikański Kanta, wspaniały filozof, wysoka kultura. A i, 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 i to zdanie zapewne, z tego co wiem, powtarza dzisiaj wielu katolików, a przecież jeżeli zapytamy się kogoś o Kanta, wiele nie kojarzy z reguły, ale bardzo często kojarzy się jedno zdanie, słynna maksyma Kanta, e, niebo gwiaździste nade mną, prawo moralne we mnie. No i jak się tak zastanowić, chwileczkę się zastanowić, no to czysty szatan, prawda? Niebo moralne, <laughs> prawo moralne nade mną, w niebie, no to, to tak powie chrześcijanin, tak powie katolik, to Pan Bóg ustanawia prawo moralne. A tutaj jest wyraźnie stwierdzenie, na górze nie ma nic, są tylko gwiazdy, nie ma nic duchowego, nie ma nic moralnego. Ja decyduję, ja jestem prawodawcą, bo yy, zasady moralne można określić inaczej, prawo moralne, Pan Bóg to jest Pan i prawodawca, no to tutaj z filozofii Kanta, którą przedstawiałem w jednym z programów poprzednio, człowiek jest Panem, decyduje o tym, jaki jest świat, a tutaj jest prawodawcą, prawo moralne we mnie. Ja decyduję o tym, co jest dobrem, a co złem. Prawda? To powinno natychmiast nam Kanta przekreślić i nie tylko przekreślić katolikom, ale przekreślić wszystkim ludziom dobrej woli, bo człowiek dobrej woli, jeżeli z jakichś powodów nie został chrześcijaninem, nie został katolikiem, to, ale myśli, patrzy, widzi, poznaje pewną prawdę o świecie i myśli, no to wie, że jest coś takiego, spostrzega coś takiego jak prawo naturalne, które w większości jest prawem moralnym, prawda? To znaczy widzimy, co szkodzi człowiekowi, co niszczy człowieka, co jest jakimś złem w sensie właśnie yy, i co jest jakimś dobrem, prawda, że miłość jest dobra, nienawiść jest zła, to wynika z obserwacji, a tutaj mamy prawo moralne jest we mnie. No i Kant wytworzył, utworzył coś takiego, co nazwał imperatywem kategorycznym. I kiedy zajrzymy pod jakieś hasło w internecie, no to pierwsze z brzegu ja wybrałem, to tam czytamy imperatyw kategoryczny, termin filozoficzny utworzony przez Immanuela Kanta jako skutek poszukiwań bezwzględnie ważnego prawa dotyczącego każdej osoby, które byłoby spełniane niezależnie od istnienia Boga. Prawda? To jest, to jest bardzo interesujące, niezależnie od istnienia Boga. Czy Bóg jest, czy Boga nie ma, to prawo będzie zawsze takie samo. Czy to prawda? Nie. Oczywiście nie. I dalej czytamy w tym opisie imperatywu kategorycznego. Obowiązek etyczny powinien być przez człowieka spełniony dlatego, że jest obowiązkiem, a nie dlatego, że jest zgodny z naszymi chęciami, upodobaniami czy popędami. Jednostkowe pragnienia nie liczą się w zasadach moralnych. No wszystko w porządku. Znaczy tu tylko jedna uwaga na marginesie i bym powiedział metodologiczna. Obowiązek etyczny. Znaczy to jest wielki błąd nagminny, to tak jak psychiczny i psychologiczny, moralny i etyczny. Te terminy używa się zamiennie. Psychiczny dotyczący naszej psychiki, psychologiczny dotyczący nauki psychologii, nie? To nie jest zjawisko psychologiczne, tylko zjawisko psychiczne opisywane przez naukę zwaną psychologią. To nie jest zjawisko etyczne, czy obowiązek etyczny, tylko obowiązek moralny opisywany przez naukę filozoficzną zwaną etykę. Ale koniec dygresji. Jaki jest ten imperatyw kategoryczny Kanta? E, następujący. Należy postępować zawsze wedle takich reguł, co do których chcielibyśmy, aby były one stosowane przez każdego i zawsze. No i teraz według tego imperatywu wytworzy się etykę, znaczy będzie działać się moralnie i wytworzy się, jak się to będzie opisywać, to wytworzy się etykę, która e, scharakteryzuje bezwzględnie ważne prawa obowiązujące niezależnie od tego, od istnienia Boga, od tego, czy Bóg jest, czy Boga nie ma. No i teraz powtórzmy. Należy postępować zawsze wedle takich reguł, co do których chcielibyśmy, aby były one stosowane przez każdego i zawsze. No i teraz ktoś powie, aborcja. Trzeba dokonywać aborcji, wolno dokonywać aborcji. Aborcja jest naszym prawem. I chcielibyśmy, aby było to prawo stosowane przez każdego i zawsze. Eutanazja. Eutanazja, no to prawo do eutanazji, każdy może dokonać eutanazji, każdy może dokonać eutanazji na zasadzie, bo co się rozumie przez eutanazję? Ściśle rzecz biorąc, eutanazja to jest zabicie człowieka na jego własną prośbę. Ale w szerszym znaczeniu, stosowanym w praktyce, w teorii i w praktyce, to jest zabicie tego, który no nie ma sensu, żeby on żył. Prawda? Czyli na przykład przypadek opisywany przeze mnie chyba w niektórych, w kilku programach, przypadek doktora Śmierć, który, tak się nazywał lekarz, który jeździł po Stanach Zjednoczonych i dokonywał na żądanie eutanazji w swoim samochodzie, tam miał takie specjalne przyrządy i raz przyjechał do e, <clears throat> rodziny, tam było dwoje dzieci w wieku maturalnym, e, mąż i żona, no i wszyscy zdrowi. Doktor Śmierć się zapytał, do kogo tutaj mam zabić, na co chórem odpowiedzieli ją, mnie, powiedziała żona. I teraz doktor Śmierć zapytał się dlaczego, a ona odpowiedziała, bo no ja jestem bardzo schorowana i mogę jeszcze bardzo długo żyć, ale utrzymanie mnie przy życiu, przy zdrowiu kosztuje straszne pieniądze. Dzieci są w wieku maturalnym, powinny skończyć dobre studia, żeby no mieć dobre życie, a dobre studia kosztują straszne pieniądze i nie stać nas na takie studia, jeżeli ja będę leczona. Więc jak pan doktor mnie zabije, to dzieci będą mogły skończyć dobre studia i ich przyszłość będzie świetlana. Na co doktor Śmierć zapytał dzieci, co wy na to? No oczywiście mama ma rację, trzeba mamę zabić, bo wtedy my będziemy mieli dobre studia. No i doktor Śmierć zaprowadził mamę do samochodu, gdzie ją zabił. Prawda? I teraz są tacy, którzy mówią, że tego typu eutanazja powinna być stosowana przez każdego i, i zawsze. Z tego założenia wychodził wielki pisarz i wielki lewak Nieodrodne dziecko szatana, niejaki Hemingway, który pozbawił się życia, uznając, że no, jako schorowany człowiek nie będzie, nie będzie żył. I teraz można to mnożyć, prawda? Zobaczmy, że ta zasada, jeszcze raz ją przeczytam, należy postępować zawsze wedle takich reguł, co do których chcielibyśmy, aby były one stosowane przez każdego i zawsze. Ona jest trochę inna niż znana nam z pustyni i w puszczy zasada ukraść Kalemu krowy to źle, Kali ukraść krowy to dobrze, ale niewiele się różni i jest to zastosowanie tej maksymy niebo gwiaździste nade mną, prawo moralne we mnie. To jest satanistyczna maksyma, a satanistyczna poszerzona, znaczy myślę, że, że we wspólnocie satanistycznej tak by to wyglądało, prawda, że tylko trochę inaczej by to, że należy postępować zawsze według takich reguł, co do których chcielibyśmy, aby one były stosowane w naszej wspólnocie <laughs> satanistycznej, prawda. Tutaj jest to rozszerzone, tylko z tego nie wynika, że z tego wyjdą mm, naprawdę moralne zasady. Natomiast jedno jest tutaj pewne, że to człowiek, ja, stanowię prawo moralne. A prawo moralne może stanowić tylko Bóg. Jeżeli ktoś wchodzi w rolę Boga, jest uczniem szatana. Kant jest uczniem szatana, był uczniem szatana pod każdym względem i w każdej perspektywie. I teraz to, że on jest jednym z wielkich liderów intelektualnych i kulturalnych świata, w którym żyjemy, świadczy o tym, jaki ten świat jest. Uciekajcie Państwo od Kanta, nie przyjmujcie Państwo zasad Kanta, gdyby wam ktoś zaproponuje i powie, no to jest wyższa kultura, to jest prawdziwa filozofia, to był wielki filozof, wszyscy tak uznają. Nie, my tego, my katolicy, my ludzie dobrej woli tego uznawać nie możemy. Dziękuję bardzo.